Witajcie, z tej strony Sebastian, jest wtorkowe popołudnie, a właściwie to wieczór. Jestem w miejscowości Tarragona w Hiszpanii, to jest na jakieś godzinę jazdy od Barcelony. Nie wiem, w jakim kierunku, jeszcze nie sprawdziłem na mapie. Znajduję się w tej chwili w hotelu, zgubiono mój bagaż na lotnisku, więc mam przymusowy postój w hotelu. Czekam na informację od agenta, kiedy te moje bagaże się pojawią i wtedy będę jechał na statek. Tak wygląda widok z czwartego piętra tutaj w Tarragonie. Tutaj o, jesteśmy w Hiszpanii. I zobaczcie, jaki ładny widok właśnie z hotelu. Mamy tutaj Morze Śródziemne, amfiteatr jakiś się znajdzie oraz inne stare zabudowy. Tak szybkie ujęcia robię, ponieważ nie wiem, jaki szybki będzie tutaj internet, więc chcę się zmieścić powiedzmy w 1,5 minuty. No ale wygląda to bardzo ładnie, bardzo korzystnie. Jestem zaskoczony, ponieważ nie znałem wcześniej nawet nazwy tego, tak, tego miasteczka, czy nie wiedziałem, co to jest Tarragona, a się okazuje, że bardzo przyzwoicie. Tam gdzieś chyba na kotwicowisku jakieś statki. No nic, trzymajcie proszę za mnie kciuki, żeby wszystko przebiegło pomyślnie, żebym dostał mój bagaż i żebym zwiewał na statek. Trzymajcie się, hejka.